<clears throat> Siema, w tym odcinku, znaczy w poradniku, jak też zrobić kilka przydatnych rzeczy w Minecrafcie. Od razu powiem wam, sorki, że tak cicho mówię, ale rodzina moja śpi. Okej, więc teraz możemy zacząć od robienia crafting boxa. Drewno przerabiamy tak. I robimy to w ten sposób. Po wstawieniu możemy kliknąć E i zrobić także patyki w taki sposób. Gdy chcemy zrobić <coughs> jakiś kilof lub coś w tym stylu, to robimy tak, tak. W podobnym w ogóle ma to być do realnego świata. <clears throat> Dobrze, gdy chcemy zrobić piec, robimy go w ten sposób. Ja sobie przywołam tutaj trochę. No i pokażę, jak zrobić chleb. No widzimy, mam chleb, sporo go. Dobrze. Chwila. Teraz pokażę wam, jak zrobić skrzynkę. Dobrze, wytworzyliśmy skrzynkę. No i ostatnie, co wam pokażę, to będzie łóżko. Sorki za kaszel, ale jeszcze nadal chory. Więc dobrze. Dobrze, jeżeli wam filmik się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do zobaczenia i wbijajcie na mój serwer pod 1.6.6. Cześć!